27 października, na ten dzień wyznaczono datę referendum. Boi się pan tej daty?
Nie, nie boję się ani tej, ani żadnej innej daty, dlatego że ja mam zaufanie do mieszkańców, że kontrakt, który wspólnie podpisaliśmy w postaci odpowiednich zadań inwestycyjnych, będziemy wspólnie wykonywać do końca tej kadencji, a ponadto, jeżeli uznają, że nie, no to nie, no to to nie jest jedyna rzecz, którą chcę i potrafię robić, a więc tylko być prezydentem. Do tej pory radziłem sobie bez funkcji prezydenta w życiu i to pewnie trochę lepiej niż teraz. Myślę o swoim budżecie prywatnym. No i tak będzie, gdybym nawet nie był, ale jeszcze raz podkreślam, że wydaje mi się, że mieszkańcy wraz ze mną będą chcieli dokończyć to, cośmy ustalili na początku drugiej mojej kadencji i nie pójdą po prostu do urn na referendum i będziemy mieli szansę bilans zamknąć pozytywnie.
Czyli namawia pan mieszkańców, żeby tego dnia zostali w domu.
No, trudno powiedzieć, że namawiam, ale uważam, że nie powinni iść, jeżeli chcą, żebyśmy ten bardzo napięty i bardzo rozbudowany proces inwestycyjny dokończyli.
Liczy pan.
Tym bardziej, że nie widać przesłanek, że ci, którzy dążą do referendum, mają program, jak to skończyć. Bo właściwie nigdzie go nie podali, jak go skończyć i jak na bazie tego rozwinąć program na następne lata. Bo ja przynajmniej tego nie słyszałem, bo gdybym usłyszał jakiś przekonywujący program, to bym się zastanowił, cóż takiego tragicznego się wydarzyło. Natomiast absolutnie jest tylko jedno: odwołać Pałuckiego. A więc jeżeli to jest hasło, które buduje miasto, no to myślę, że tak się wielu mieszkańców nie da na to nabrać.